Jeżeli posiadasz umowę o pracę, na przykład na 3,5 tysiąca złotych, masz zdolność na 350 tysięcy złotych w banku. Taki kredyt hipoteczny pozwala Tobie już zacząć inwestować w nieruchomości. Nazywam się Wojciech Kłodziński i opowiem Tobie, jak zacząć inwestować w nieruchomości na wynajem. Także jeżeli posiadasz umowę o pracę co najmniej 3 do 6 miesięcy, to już jest możliwość, byś wziął kredyt hipoteczny. Każde 1000 zł to około 100 tysięcy złotych zdolności kredytowej. W związku z czym mając 3,5 tysiąca możesz spokojnie znaleźć taką nieruchomość, którą wynajmiesz i z wynajmu będziesz miał zdecydowanie większy przychód niż Twoja rata kredytowa. Bierzemy kredyt na jak najdłuższy okres, dlatego że w banku posiadamy oprocentowanie na poziomie 4%, a z najmu przy dobrym zainwestowaniu mamy około 10-11% w skali roku. W związku z tym z nie swoich pieniędzy zarabiamy górkę pomiędzy 4% a 11%. Jeżeli nie chcesz się zajmować, przeraża Cię pilnowanie mieszkania, przeraża Cię początek całej tej otoczki w zakresie najmu, możesz podnająć nam nieruchomość i wtedy oprocentowanie jest na poziomie 8,5%. I tak masz górkę nad kredytem, spłaca się nieruchomość i zarabiasz dodatkowo również na spłacie raty kapitałowej. Wewnątrz raty kredytowej są odsetki i rata kapitałowa. Jest to około 2% spłacania wartości nieruchomości w skali roku. Czyli z najmu mamy 8,5, spłacamy około kolejne 2% oraz patrząc z perspektywy 10 lat, Twoja nieruchomość rośnie średnio o około 10% w skali roku. Czyli łącznie mamy 20% wzrostu wartości Twojego majątku w skali roku. Uważam, że powinieneś wykorzystać, jeżeli masz tylko taką możliwość, wykorzystać swoją zdolność kredytową, aby zacząć inwestować. Po roku, jeżeli składasz PIT do urzędu i wykazujesz zyski z najmu, to po roku Twoja zdolność dodatkowo rośnie. Będziesz mógł zainwestować w kolejne, drugie mieszkanie. Chciałbym Tobie pokazać cały proces, w jaki sposób zacząć od pierwszej nieruchomości, aby w skali nawet 10 lat już mieć 10 mieszkań i cieszyć się wolnością finansową. Jeżeli przeraża Cię informacja na rynku, że jest kryzys, obejrzyj koniecznie mój drugi film na temat kryzysu w branży nieruchomości nagrany w 2019 roku. Zobacz, czy jest faktycznie czego się bać.
Zobacz, za chwilę pokażę Tobie w Excelu krok po kroku, jak wygląda kalkulacja rozliczenia raty kredytowej, ile będziesz miał górki z tego, po jakim czasie spłacisz tą nieruchomość, w przypadku kiedy nadpłacasz tą górką cały czas swój kredyt. Dzięki temu, że nadpłacasz kredyt szybciej, czyli masz na przykład 2000 zł z najmu, 1200 zł kredytu, to te 800 zł inwestujesz dalej w nadpłatę kredytu, dzięki czemu Twoja rata coraz z każdym miesiącem maleje, Twoja zdolność rośnie i w tym przypadku po roku chodzi o to, żeby doprowadzić do takiej sytuacji, że będziesz mógł kupić drugą nieruchomość. Jeżeli Cię przeraża ten cały najem, pamiętaj, że możesz całą nieruchomość oddać w podnajem na poziomie 8,5%. My będziemy wtedy podnajmować tą nieruchomość na 5 do 10 lat. Nie interesuje Cię całkowicie ani zbieranie czynszów, ani rozliczanie mediów, ani pilnowanie, czy ktoś zapłacił, czy nie. W związku z tym masz całkowicie pasywny przychód. Zobaczmy, jak to wygląda w Excelu.
Zobacz, jak wygląda kalkulacja zakupu gotowca inwestycyjnego. To gotowe, wyremontowane, wynajęte mieszkanie podzielone na większą ilość pokoi. Zazwyczaj to jest 80 do 120 metrów podzielone na maksymalną ilość pokoi. W tym przypadku mamy tutaj mieszkanie, które ma 80 metrów. Jeden duży pokój został podzielony na dwa mniejsze oraz mały korytarzyk. Kuchnia została przeniesiona na korytarz. Jest tutaj łazienka, toaleta. Jeżeli mamy powyżej 6-7 lokatorów, zazwyczaj powinno być zastosowanie dwóch łazienek. Poprzez taki układ mieszkania i wynajem na pokoje jesteśmy w stanie osiągnąć nawet dwukrotnie większą rentowność niż na tradycyjnym najmie. Tradycyjny najem w Polsce to rentowność na poziomie 6%. Tutaj w tym przykładzie jest to 10%. Przykładowe mieszkanie kosztuje 419 zł. Wydaje się suma dosyć duża, natomiast jesteś w stanie kupić to nawet za 60 tysięcy złotych gotówki. W jaki sposób to zrobić? Przede wszystkim na początek musimy określić swoją zdolność kredytową. Jeżeli posiadasz 3750 zł miesięcznie na rękę, na umowę o pracę, Twoja zdolność kredytowa wynosi około 375 tysięcy złotych. Czyli każdy 1000 złotych Twojej umowy o pracę to Mniej więcej 100 tysięcy złotych zdolności kredytowej. Zdolność może być pomniejszona, jeżeli masz inne zobowiązania, na przykład karty kredytowe, inne kredyty. Natomiast, żeby zbadać swoją zdolność kredytową, zapraszam Cię do zgłoszenia się do nas. Pomożemy Tobie wywindować zdolność kredytową i ją zbadać. Między innymi możesz na przykład robić nadgodziny w swojej pracy, żeby przez ostatnie kilka miesięcy mieć większe wpłaty na konto. W tym przypadku kredyt wynosi 377 tysięcy złotych. Każdy bank teraz wymaga co najmniej 10% wkładu własnego, w związku z czym 10% wkładu własnego plus prowizja banku plus koszty typu PCC, notariusz, wycena nieruchomości, ubezpieczenie kredytu, żeby mieć atrakcyjne warunki oprocentowania, to wszystko to koszty okołozakupowe. Te koszty okołozakupowe to 18 tysięcy złotych, czyli potrzebujesz 41 tysięcy złotych na wpłatę i 18 tysięcy złotych na koszty okołozakupowe, podatkowe, notariuszowe itd. Czyli 60 tysięcy złotych łącznie potrzebujesz gotówki, aby kupić mieszkanie o wartości 419 zł. Z najmu takiego mieszkania osiągniesz aż 42 tysiące złotych rocznie, czyli 3,5 tysiąca złotych miesięcznie. To daje 10% w skali roku, natomiast realnie do Twojej kieszeni wpada 3160 zł, ponieważ odejmujemy tutaj pustostan. W najmie długoterminowym przyjmujemy 96% wskaźnik, koszty dojazdu, ogłoszenia, czyli Twoje realne ROI, czyli zwrot z inwestycji w skali roku, wynosi 9%. Możesz również swoją nieruchomość podnająć, czyli Ty kupujesz nieruchomość, dajesz nam ją w zarządzanie i my przez 10 lat dajemy Tobie gwarancję w postaci podnajmu i otrzymujesz 2700 zł miesięcznie, w tym przypadku 7,7% ROI w skali roku, czyli nadal więcej niż średnia w Polsce, a całkowicie nie interesują Cię obowiązki takie jak poszukiwanie najemców, prezentacja mieszkania, naprawy, sprawdzenie płatności, windykacja, jeżeli ktoś zalega, sprawdzanie stanów liczników, rozliczenia za media, pilnowanie porządku, właśnie naprawy drobnych usterek, rozwiązywanie problemów, które czasem zdarzają się w sobotę po 22 i wszystkie nerwy, które są z tym związane. W tym przypadku 2700 zł daje Tobie na czysto podjęciu raty kredytowej 919 zł, czyli od 2700 odejmujemy 1781 zł i otrzymujemy 919 zł miesięcznie. Tyle wpada do Twojego portfela i przy spłacie raty.
Przejdźmy teraz do harmonogramu rat. Chcę Tobie pokazać, na czym jeszcze dodatkowo się zarabia. Przyjęliśmy tutaj 1800 zł w zaokrągleniu ratę. Rata składa się z odsetek i raty kapitałowej. Rata kapitałowa to spłata Twojego kapitału i to jest Twój dodatkowy zysk. W skali 10 lat, jeżeli weźmiemy tutaj 120 rat, łącznie spłacisz 80 tysięcy złotych wartości tego mieszkania, czyli 19% wartości tego mieszkania, czyli w skali roku spłacasz około 2% rocznie wartości mieszkania. Jest to dodatkowy zysk. W podsumowaniu mamy 919 zł zysku z czynszu i 600 zł ze spłaty raty kapitałowej. Tu pojawia się olbrzymia kwota 4000 zł miesięcznie, czyli 11,6% rocznie. Tyle rośnie wartość Twojej nieruchomości, bazując na danych z ostatnich aż 20 lat. W 1998 roku średnia cena za metr wynosiła 1900 zł, w 2018 roku 4,5 tysiąca złotych. Dzieląc to na 20 lat, wychodzi nam około 11% w skali roku. Tyle rośnie Twoja nieruchomość w skali roku, czyli Twój majątek rośnie o 5,5 tysiąca złotych miesięcznie, czyli za czynsz, wzrost wartości mieszkania i spłatę raty kapitałowej. Jeżeli zarabiasz 7,5 tysiąca złotych miesięcznie, 3750 złotych miesięcznie, to ponad dwukrotnie zarabiasz wtedy na takiej inwestycji w gotowca inwestycyjnego. Zarabiasz ponad 5,5 tysiąca złotych przy takiej umowie o pracę. Pomyśl w takim razie, czy nie warto zainwestować w gotowca inwestycyjnego. Dodatkowym zabezpieczeniem jest wzrost ceny wynajmu Twojego mieszkania. To też jest kolejny wzrost, który gwarantuje Tobie bezpieczeństwo najmu. Tutaj nawet tego nie uwzględniałem. 20% w skali roku, tyle rośnie Twój majątek względem wartości mieszkania.
Jeżeli przekonałem Cię do inwestowania w nieruchomości, zapraszam do kontaktu. Dane znajdziecie pod filmikiem. Subskrybuj koniecznie kanał, aby zobaczyć kolejne filmy, kolejne odcinki, które opowiadają, w jaki sposób skutecznie inwestować w nieruchomości. Do zobaczenia przy następnej inwestycji.